Nie ma wody i jedzenia. Anna Bardowska o tragicznej sytuacji w jej rodzinnym regionie. Anna Bardowska, znana z programu Rolnik szuka żony, dzieli się dramatycznymi informacjami na temat sytuacji powodziowej, która dotknęła jej rodzinne strony w Kotlinie Kłodzkiej. Po ciężkich dniach, gdy obawy o bliskich były ogromne, udało jej się w końcu spotkać z rodziną i przekazać nowe, choć wciąż niepokojące, wieści. Anna Bardowska, która do tej pory relacjonowała sytuację z terenów dotkniętych klęską żywiołową za pośrednictwem mediów społecznościowych, ujawnia, że mimo dramatycznego stanu rzeczy, najważniejszym aspektem jest bezpieczeństwo jej bliskich. Widzieliśmy się dzisiaj z rodziną. Wszyscy żyją i to jest najważniejsze. Serce pęka na widok zniszczeń. Wiele rodzin nie ma do czego wracać, pisze Bardowska. Jej relacja ukazuje przerażające skutki powodzi, które spustoszyły region, pozostawiając wielu ludzi bez dachu nad głową. Obecnie mieszkańcy Kotliny Kłodzkiej zmagają się z ogromnymi trudnościami. Brakuje podstawowych środków do życia, takich jak woda i jedzenie, a wielu ludzi zostało odciętych od świata zewnętrznego. Ludzie są odcięci od świata. Nie mają wody i jedzenia. Potrzebna jest pomoc dla mieszkańców Stronia Śląskiego, Lądka Zdroju i wiosek. Niestety, nie ma szans na dojazd dużym sprzętem. Najlepiej wyższe auta osobowe, podkreśla Bardowska. Na nagraniach opublikowanych przez Annę widać zniszczenia, które pozostawiła za sobą powódź. Jeśli tylko możecie organizować pomoc. Potrzeby są ogromne. Brakuje podstawowych rzeczy jak woda i coś do jedzenia. Zniszczenia są ogromne, apeluje, podkreślając dramatyczną sytuację mieszkańców. Nie tylko Anna Bardowska angażuje się w pomoc poszkodowanym. Dagmara Kaźmierska, również znana z Rolnik szuka żony, pilnie wróciła do Polski, aby wesprzeć swoją rodzinę w obliczu katastrofy. Na miejscu obecny był także Conan Kaźmierski, który na bieżąco relacjonował sytuację w Kłodzku w mediach społecznościowych i oferował pomoc potrzebującym. Sytuacja w Kotlinie Kłodzkiej pozostaje dramatyczna, a potrzeby mieszkańców są ogromne. Anna Bardowska i inne osoby zaangażowane w pomoc apelują o wsparcie i solidarność. Organizujcie pomoc, jeśli możecie. Każda drobna pomoc jest teraz na wagę złota, zachęca Bardowska, zwracając uwagę na potrzebę natychmiastowej reakcji i wsparcia dla osób dotkniętych powodzą. Ta tragedia pokazuje, jak ważna jest solidarność w obliczu kryzysu. Działania takie jak te, które podejmują Anna Bardowska i inni, mogą przynieść ulgę tym, którzy stracili wszystko i przypominają o ludzkiej sile oraz współczuciu w najtrudniejszych momentach. W obliczu tak wielkiej tragedii, mieszkańcy Kotliny Kłodzkiej nie tracą nadziei na poprawę sytuacji. Lokalne organizacje, wolontariusze oraz mieszkańcy innych regionów Polski mobilizują się, aby dostarczyć niezbędną pomoc.
Wśród działań ratunkowych i organizacyjnych szczególne znaczenie ma współpraca z lokalnymi władzami i służbami ratunkowymi, które koordynują akcje pomocowe i monitorują sytuację na bieżąco. Dzięki determinacji takich osób jak Anna Bardowska i Dagmara Kaźmierska, które nie tylko relacjonują sytuację, ale również aktywnie angażują się w pomoc, można mieć nadzieję, że regiony dotknięte katastrofą otrzymają wsparcie, którego potrzebują. Społeczność lokalna, mimo ogromnych trudności, pokazuje swoją siłę i solidarność, a każda inicjatywa pomocowa przyczynia się do odbudowy i wsparcia dla poszkodowanych. W nadchodzących dniach kluczowe będą dalsze działania w zakresie organizacji pomocy oraz monitorowania stanu zdrowia i bezpieczeństwa osób dotkniętych powodzą. W obliczu dramatycznej katastrofy powodziowej, która w ostatnich dniach dotknęła południowe regiony Polski, wielu Polaków, w tym znane postacie, zjednoczyli się w celu wsparcia poszkodowanych. Wśród tych, którzy zdecydowali się na czynne wsparcie, znajdują się Dane i Daniel Majewski, którzy nie tylko wyrażają swoje współczucie, ale również przekazali znaczną kwotę na pomoc powodzianom. Katastrofa klimatyczna, która objęła Śląsk, Dolny Śląsk i Opolszczyznę, spowodowała poważne zniszczenia i utrudnienia dla mieszkańców tych regionów. Intensywne opady deszczu doprowadziły do niekontrolowanych zalewów, które zalały domy, drogi i pola, pozostawiając wiele osób bez dachu nad głową i podstawowych środków do życia. Wobec tak ogromnego wyzwania, Dane i Daniel Majewski postanowili wesprzeć akcje ratunkowe i pomocowe, angażując się w pomoc finansową. Na swoim profilu na Instagramie Dane poinformowała o wpłacie dwudziestu pięciu tysięcy złotych, podkreślając znaczenie solidarności w obliczu trudności. M Y także wpłaciliśmy coś od siebie. Dobro wraca, napisała, dzieląc się radością z możliwości niesienia pomocy. Kroki, jakie podjęli Dane i Majewski, to przykład odpowiedzialności społecznej i zaangażowania w pomoc dla potrzebujących. Ich działanie jest częścią szerszej fali wsparcia, która obejmuje zarówno finansowe darowizny, jak i działania lokalnych organizacji i wolontariuszy, którzy pracują nieprzerwanie, by złagodzić skutki powodzi i pomóc społecznościom dotkniętym katastrofą. Wsparcie takich osób jak Dane i Daniel Majewski jest nieocenione w trudnych czasach, kiedy każda pomoc ma ogromne znaczenie. Ich gesty współczucia i konkretne działanie pokazują, jak ważne jest wspólne działanie i solidarność w obliczu tragedii. W obliczu dramatycznej katastrofy powodziowej, która w ostatnich dniach dotknęła południowe regiony Polski, wielu Polaków, w tym znane postacie, zjednoczyli się w celu wsparcia poszkodowanych. Wśród tych, którzy zdecydowali się na czynne wsparcie, znajdują się Dane i Daniel Majewski, którzy nie tylko wyrażają swoje współczucie, ale również przekazali znaczną kwotę na pomoc powodzianom.
Katastrofa klimatyczna, która objęła Śląsk, Dolny Śląsk i Opolszczyznę, spowodowała poważne zniszczenia i utrudnienia dla mieszkańców tych regionów. Intensywne opady deszczu doprowadziły do niekontrolowanych zalewów, które zalały domy, drogi i pola, pozostawiając wiele osób bez dachu nad głową i podstawowych środków do życia. Wobec tak ogromnego wyzwania, Dane i Daniel Majewski postanowili wesprzeć akcje ratunkowe i pomocowe, angażując się w pomoc finansową. Na swoim profilu na Instagramie Dane poinformowała o wpłacie dwudziestu pięciu tysięcy złotych, podkreślając znaczenie solidarności w obliczu trudności. My także wpłaciliśmy coś od siebie. Dobro wraca, napisała, dzieląc się radością z możliwości niesienia pomocy. Jednakże ich działanie to nie tylko jednostkowy gest, lecz także impuls do szerokiej mobilizacji innych osób i organizacji. Dane i Daniel Majewski zachęcili swoich obserwatorów do zaangażowania się w pomoc, podkreślając, że każda, nawet najmniejsza wpłata, ma ogromne znaczenie dla poszkodowanych. Każdy grosz się liczy, dodała Dane, przypominając, jak ważne jest, aby wspierać ludzi w potrzebie, zwłaszcza w tak krytycznych chwilach. Pomoc Majewskich to część większej akcji, w której uczestniczą zarówno osoby prywatne, jak i instytucje publiczne, starające się zminimalizować skutki powodzi i odbudować zniszczone społeczności. Inicjatywy takie jak ta są niezwykle ważne w budowaniu poczucia wspólnoty i nadziei w obliczu katastrofy, pokazując, że solidarność i współpraca mogą przynieść realną ulgę w najtrudniejszych chwilach. Dane i Daniel Majewski nie tylko wsparli finansowo ofiary powodzi, ale również aktywnie angażują się w akcje pomocowe, organizując zbiórki rzeczy potrzebnych na miejscu.